Dzień dobry, kochani. Dzisiaj poruszymy temat e, szarego kamienia, metody szarego kamienia. E, polecana jest ta metoda szarego kamienia, żeby e, uchronić się przed napaścią, napaścią narcystycznej agresji, ale można niestety odnieść skutek odwrotny <laughs> do zamierzonego. Już opowiadam, jak to działa. A mianowicie em, metoda szarego kamienia jest to metoda, w której e, mimo tego, że narcyz cię bardzo prowokuje, a jeżeli znacie bardzo dobrze, to wie dokładnie, który guzik nacisnąć, <laughs> żeby wzbudzić w tobie szał. E, I jak chce dyrygować twoim nastrojem, po prostu naciska te guziki. A metoda szarego kamienia polega na tym, żeby właśnie nie dać mu tego, czego on chce, żeby nie dać mu twoich rozdygotanych, roztrzęsionych, yy, udźwigniętych na, na maksa yy, twoich emocji, twojego ataku szału, yy, twojego smutku, yy, żeby mieć po prostu, żeby mieć po prostu taką twarz kamienną, żeby nie reagować. Tak jak szary kamień, co spotkasz na drodze, możesz go opluć, osrać, <laughs> możesz na niego nakrzyczeć ile chcesz. On stoi nieporuszony, nic ci nie odpowiada, jest neutralny. Neutralny wobec wszelakiej twojej agresji. Nawet jeżeli go kopniesz i on poleci w górę, upadnie, on inaczej nie zareaguje. On będzie nadal nudny i bez emocji, bo to jest szary kamień. I w ten sposób polega właśnie metoda samoobrony przed narcystyczną agresją, żeby być, żeby być nudnym dla y, narcyza, tak jak szary kamień jest nudny, nieporuszony, bez emocji, bez, bez najmniejszych w ogóle emocji. Jest to reakcja wręcz nieludzka. <laughs> I e, narcyz dobrze wie, że na początku, jeżeli wczoraj naciskał twój guzik i ty yy, i mógł cię doprowadzić do białej gorączki, a dzisiaj jak naciska twój guzik, to a ty nie reagujesz, to narcyz bardzo dobrze wie, że to jest po prostu sztuka teatralna, którą mu odgrywasz, że w tobie krew się gotuje, a y, tylko na zewnątrz tego nie pokazujesz. <laughs> Dzień dobry, radio, jak się masz? Kapitan, cześć. I um, I właśnie e, na dłuższą metę taka metoda szarego kamienia, jeżeli ty nadal jesteś reaktywna, to e, no, zniszczy cię. Po prostu ty się wypalisz od środka. Ta, ta złość, którą masz, te, te wybuchy e, ataku szału, które, on, e, które narcyz już e, bardzo intensywnie na tobie e, robi, <laughs> to w tobie się aż gotuje, ale ty się powstrzymujesz, żeby tego nie pokazać. Jak narcyz to zauważy, że ty się po prostu powstrzymujesz, że robisz mu po prostu sztukę teatralną, to on tobie swoją sztukę teatralną będzie odgrywał i będzie odnosił taką samą satysfakcję, bo yy, będzie wiedział, że ty wkładasz bardzo dużo, bardzo dużo wysiłku w to, żeby powstrzymywać się od ataku szału. I będzie cię zygał, zygał, zygał. I tak robił ci przerwę i zyg znowu. Robił ci przerwę i zyg znowu. I z uporem maniaka będzie cię zygał dotąd, aż nie wytrzymasz <laughs> i pękniesz i, za, i dostaniesz ataku szału. Dlatego jeżeli to jest udawane, jeżeli to jest sztuka teatralna, że tylko się powstrzymujesz od wybuchu yy, złości, że tylko tak na zewnątrz pokazujesz, że ciebie nie rusza to, co wczoraj ciebie bardzo ruszało, to sprowokujesz narcyza do jeszcze większej agresji, aniżeli do tej pory wobec ciebie stosował. Sztuczka polega na tym, że metoda szarego kamienia nie zmienia w tobie niczego. Że twoje centrum dowodzenia nadal jest w rękach narcyza. Oddałaś swoje centrum dowodzenia narcyzowi. Dlatego ta metoda szarego kamienia może jeszcze dodatkowo tego narcyza prowokować, bo on wie, że ty te emocje tłumisz. Może prowokować też więcej agresji, większej agresji. I po prostu no ugotujesz się przez cały dzień pracy <laughs> z narcyzem, jeżeli jesteś, jeżeli w pracy masz takiego narcyza, który cię nieustannie zyga. Julia, cześć. I, i cała sztuczka polega na tym, żeby, żeby to centrum dowodzenia, które, które oddałaś narcyzowi, żeby je z powrotem przejąć i do środka, do środka, do własnego centrum, swoje własne centrum dowodzenia, żeby on, żeby dezaktywować te przyciski, na które on ci naciska, żeby on nie miał nad tobą kontroli. I teraz jak to zrobić, żeby on nie miał nad tobą kontroli? Jeżeli on używa jakichś e, słów, jakichś sformułowań, które używali twoi rodzice, kiedy byłaś małym dzieckiem. Na przykład jesteś głupia. E, taki przykład tylko. E, mówili ci rodzice, że jesteś głupia. I narcyz, e, ten, z którym pracujesz, e, z uporem maniaka to powtarza, podkreśla, e, łapie cię na każdym twoim, nawet najmniejszym błędzie. Nawet tam, gdzie błędu nie popełniłaś, to on sobie wymyśli, że błąd popełniłaś i wyzwie cię od głupków. Bo wie, że ciebie to boli. Bo wie, że ta rana, jesteś głupia, nie została zadana przez niego, została zadana przez rodziców, a on po prostu tą otwartą ranę szturcha. Otwartą ranę, bo się nie zagoiła, bo nie zdążyłeś e, pójść na terapię i zagoić tą ranę. E, I teraz jak to zrobić, żeby nie reagować na słowa jestem, jestem głupia? Jedna metoda to jest taka, że idziesz naprzeciw tej ranie. Jeżeli to jest taka prosta rana, na przykład jestem głupia. Zastanów się, czy ty naprawdę jesteś głupia, czy jesteś upośledzona wręcz, jeżeli chodzi o inteligencję. Jeżeli odpowiedź brzmi nie, to odwróć to w drugą stronę. Czy jesteś jakimś wybitnym geniuszem, który rozwiązuje jakieś wybitne yy, problemy i sobie z nimi radzi? <clears throat> Jeżeli odpowiedź także, także brzmi nie, to sobie pomyśl, czy ja jestem tak w środeczku mniej więcej? Jeżeli odpowiedź brzmi tak, to zapytaj się, znam osoby od siebie trochę głupsze i znam osoby trochę od siebie mądrzejsze. Czyli mniej więcej tak po środku się plasuje. Czyli nie można o mnie powiedzieć, że jestem głupia. Czyli można o mnie powiedzieć, że pod względem inteligencji jestem przeciętna. Tych ode mnie, ci ode mnie głupsi. Czy oni tacy głupi są? No nie, po prostu trochę wolniej kumają te błędy, które ja trochę szybciej kumam. A ci, co tro, trochę inteligentniejsi ode mnie są, bardzo są inteligentniejsi ode mnie? No nie, ciutkę szybciej kumają aniżeli ja. Czyli to są takie niuanse. A więc jest ze mną w porządku pod względem inteligencji, jest okej. I w ten sposób, kiedy przychodzi do ciebie taki narcyz, który ci właśnie wyzywa i znajduje twoje błędy, to jest właśnie ta rana, że rodzice ci ją zadali, że jesteś głupia. I te błędy, które on mówi, że takie błędy jak ty to popełnia tylko głupek, to to są drobne błędy. I żaden człowiek nie jest idealny. Nikt nie rozwiązuje problemów bez popełnienia nawet najmniejszego błędu. Zawsze błędy się, będą się wkradały. Jeżeli zdasz sobie z tego sprawę, że masz prawo do błędów, że to jest okej popełniać błędy, nawet rozwiązując jakiś tam średnio złożony problem, to jest okej Popełniać błędy. Jeżeli pozwolisz sobie na te błędy i dodatkowo uświadomisz sobie, gdzie ty się plasujesz pod względem inteligencji, to jak przyjdzie taki narcyz i on ciebie wyzwie od głupków, to ciebie już tak nie będzie tego bolało. To, no, to będą prawdziwe twoje uczucia. Nie zareagujesz, bo, bo, to, bo jego słowa będą niezgodne z prawdą i ty będziesz wiedziała, że jego słowa są niezgodne z prawdą. A zgadnij sobie, co taki narcyz sobie myśli, kiedy o tobie mówi, że jesteś głupia. No właśnie odwrotnie, że jesteś inteligentna, że świetnie sobie radzisz z rozwiązywaniem problemów, świetnie sobie radzisz z zadaną pracą i dlatego chcę to wykręcić. Chcę ci yy, ukręcić łeb, <laughs> że wykręcić wszystko, wykręcić kota ogonem, wszystko odwrotnie powiedzieć, aniżeli jest w rzeczywistości. Dlatego mówię o tobie, że, yy, mówię o tobie, że jesteś głupia, ale tam on wie dobrze, że jesteś napra- tak naprawdę jesteś mądrą osobą. I stąd ta obelga. Najczęściej właśnie te obelgi są albo odwrotnością tego, czym jesteś naprawdę, <laughs> kim jesteś naprawdę, albo są lustrzanym odbiciem jego własnych e, kompleksów. Najczęściej to jest, że e, to, co on do ciebie mówi, to najczęściej nie ma nic wspólnego z tobą. To jest po prostu on szuku, szuka twoich słabych punktów i jak już znajdzie, to wymierza ciosy z, rozły, z rozmysłem, nawet jeżeli wie, że te twoje rany są niezgodne z prawdą. On z, rozmysłem, z rozmysłem te ciosy przeciwko tobie wymierza. Wie, że jesteś mądra, ale wie, że twoi rodzice cię wyzywali od głupków i wie, że ciebie to boli, to żeby ciebie wkurzyć, mówi do ciebie, jesteś głupia. Eee, często też modelki, te najpiękniejsze kobiety świata, mają kompleksy na punkcie swojego wyglądu, że są za grube, że nie mają kratki na brzuchu, że policzki za mało zapadnięte, że nogi za, za mało wyżyłowane. <laughs> Takie tam mia-, mają kompleksy, a wyglądają po prostu, to są piękne, piękne kobiety, no wyjątkowo piękne kobiety. I narcyz pracujący właśnie z taką piękną, piękną modelką będzie jej dokuczał, brzuch ci odstaje, lok ci się za bardzo wylokował, <laughs> e, nogi masz za grube, dupę masz za grubą, coś tam masz za grubego. I uderza w nią, w to, co on wie, że ona jej się tam, mu się tam zwierzyła. <coughs> Że uważa o sobie, że ma za gruby brzuch, bo nie ma kratki. A ma piękny, płaski, yy, zdrowej kobiety brzuch, przepiękny, że tylko pół świata jej zazdrości. <laughs> I e, to, co ona tam ma w głowie, obraz swój własny, jest niezgodny z prawdą. Ale narcyz, który będzie wiedział, co ona o sobie myśli, będzie w stanie z nią, nią manipulować, będzie w stanie uderzyć w jej kompleksy i posługiwać się nią po prostu jak pionkiem w grze. Będzie ją ogrywał elegancko. Uważajcie, kochani, co mówicie o sobie drugiej osobie, <laughs> bo może się okazać, że to po prostu jest narcyz. Jak on za dużo się o was nauczy, to mimo że wasze kompleksy są po prostu niezgodne z prawdą, on będzie kopał w te kompleksy, żeby tobą po prostu manipulować. Także jak zdasz sobie sprawę z prawdy, taka jaka jest, że wcale nie jesteś głupia, albo wcale nie jesteś gruba, albo nie, miej, nie masz kratki na brzuchu, to jest okej. To nic takiego, że nie masz kratki na brzuchu. I tak, i tak jesteś piękną, szczupłą kobietą. Jeżeli zdasz sobie sprawę z tego, jaka jest prawda i zaakceptujesz, że jesteś okej, jest wszystko z tobą w porządku, to taki narcyz straci w ogóle do ciebie dostęp. Już nie będzie mógł ci, w ciebie uderzyć, bo ciebie to nie zaboli. I stąd, <coughs> i stąd właśnie centrum dowodzenia z powrotem, to co dasz narcyzowi, centrum dowodzenia bierzesz do siebie z powrotem, bo zdajesz sobie sprawę, jaka jest prawda, wiesz, co w trawie świszczy, znasz swoją wartość i dlatego y, takie kopniaki typu y, jesteś głupia nie będą na ciebie już y, wpływały. Jeżeli chodzi o to, no jesteś gruba. Nawet jak jesteś gruba, nawet jeżeli jesteś gruba, to zaakceptuj to. Dzisiaj jestem gruba i okej. I to mi się podoba. I chcę być szczupła, to jak będę, będzie mi stać, jak będę miała już tą emocjonalną ulgę taką, że nie będę nękana przez narcyzów żadnych i ani w domu nie będzie narcyzów, ani w pracy, to może będę miała siłę emocjonalną do tego, żeby trochę schudnąć. Jak poczuję się szczęśliwa, to sama, sama waga spadnie. To bez dwóch zdań, jak człowiek jest szczęśliwy, od razu waga spada, jeżeli, jesteś, jeżeli masz tą nadwagę. Także to samo zleci, samo. I e, jeżeli na tą chwilę przeżywasz bardzo trudny moment, czy jesteś w trakcie rozwodu, czy w trakcie zmiany pracy, czy jakiś narcyz się tam w pracy brutalnie nęka, to nie czas na, na chudnięcie. I w tej chwili bądź swojemu ciału wdzięczne, wdzięczna za to, że jest w ogóle zdrowe. <coughs> Za to, że na przykład nie masz raka, za to, że nie leżysz rozłożona w łóżku i nie umierasz z, z rozpaczy, czy z braku siły, czy z czegoś tam. Możesz chodzić do pracy, normalnie pracować i wszystko jest w porządku. To co, że jesteś w tej chwili trochę obła? <laughs> Niech będzie. Na razie jest dobrze. I okej. I zaakceptuj to. I następnym razem, jak taki narcyz wyzwie cię od grubasek, to to już cię nie dotknie. Ty wiesz, że twoje ciało ci świetnie służy, że jest, jest sprawne fizycznie, jest w stanie udźwignąć e, trudy dnia codziennego i jesteś swojemu ciału za to wdzięczna. I on cię już nie dotknie. Taki narcyz już cię nie, nie dotknie, bo Ty wiesz, że to jest twoja wada, ale na ten czas, który w tej chwili przeżywasz, jesteś w stanie tą wadę zaakceptować. Kochani, poczytam wasze komentarze. Fajna, cześć fajna. Beata, cześć Beatko. Oj, znowu do góry poszło. Sebastian, cześć Sebastian. Mariola, cześć Mariola. Kowalska, cześć. Beata, osoby po takich przejściach potrzebują po, popracować z psychologiem nad samooceną, nad poczuciem własnej wartości. Zgadzam się, Beatko. Adam, cześć Adam. Dobrze, kochani, dzisiaj chciałam właśnie o tym wam powiedzieć, um, o tej metodzie szarego kamienia. Co zrobić, żeby była skuteczna. Skuteczność jest, polega na tym, że centrum zarządzania, które jest u narcyza, która, które to sama mu oddałaś, z powrotem do siebie. De- dezaktywować te przyciski swoje, nawet jeżeli masz wady, to je zaakceptować i dzięki temu, że akceptujesz te wady, że na dzień dzisiejszy jestem jaka jestem i, i czuję się z tym dobrze, to ci pozwoli dezaktywować te przyciski i dlatego jak na, narcyz cię wyzwie, to on cię już nie dotknie, on cię już nie zrani i dlatego brak emocjonalny, emocjonalnej odpowiedzi na obelgi będzie, nie będzie sztuką teatralną, będzie, będą, będzie to twoja prawdziwa odpowiedź. On to szczyta, od razu to szczyta i się wkurzy, <laughs> że stracił nad tobą kontrolę. Oskar, cześć Oskar. Dobrze, kochani, życzę wam miłego dnia i do zobaczenia z tym razem. Pa!